Witam myszki, z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na lokacji Equestria at War jako Jaki-Clan. Tak jak możecie zauważyć, nie jest to samo co było poprzednio, dlatego że uznałem, że spędzenie dziesięć piętnaście minut na to, że będziemy po prostu klikać decyzję i nic nie będziemy robić na froncie, to nie jest możliwe, że jest najlepszy content. I to jest, na pewno nie jest najlepszy content. Więc postanowiłem, że od nowa zrobię, nie zrobiłem tylko tej decyzji, którą jak sobie tak popatrzyłem, to takie, ej, w sumie ona nie jest jakaś ważna, wystarczy, że to zdobędziemy. Więc jedyne, co udało mi się zrobić w międzyczasie, to tylko to zdobyć. No i oczywiście nie będziemy mieć czasu, żeby zrobić tego. No ale, jak mówiłem, wszystko mamy zaplanowane, wszystko jest ok. Udało mi się, jak sami zobaczcie, e, tutaj nie widać na mapie, ale jak sami możecie zobaczyć, e, tych e, zostało im tak naprawdę... O masilo, nie zauważyłem, że jeszcze tych mamy. E, zostało tak naprawdę, oni mają e, trzy klany pod sobą. Plus jeszcze my jakbyśmy się postarali raczej, znaczy się jakbyśmy dostali bardziej szczęście, bo to bardziej o szczęście chodzi, to moglibyśmy sobie ostatni klan zdobyć i dosłownie ich odciąć. Tak, bo zgaduję, że ten klan można dosłownie odciąć. Więc yy, w skrócie, no jak sami widzicie, po prostu e, mamy wszystko <laughs> mamy wszystko dosłownie e, dosłownie już wygrane. No ta wojna to jest... Mamy dosłownie wszystkie dywizje na granicy. No wiem, że oczywiście oni jeszcze mogą pilnować reszty granic, ale raczej mało prawdopodobne. Więc niech się tylko rozpocznie wojna. I no, straciliśmy kury, ale to nie jest jakieś mega ważne. I to, co chcę tylko zrobić sobie, to po prostu odpalić w sumie to, ale... Ale tak, nadal musimy poczekać, bo musimy zrobić przynajmniej jeszcze jeden cel narodowy. Więc no niestety, ale... No niestety, ale tutaj zbytnio nic sobie nie poradzimy. Oczywiście, że weźmiemy karabiny, ostatnio wzięliśmy, więc musimy teraz wziąć. Ale tak jak ostatnio, mamy build pod atak. Na razie go nie robimy. Póki co szukam sobie rzeczy, które dadzą nam jakieś rzeczy, które naprawdę <laughs> się przydadzą na, podczas wojny. Nie musimy nawet tych rzeczy robić, bo wydaje mi się, że to jest wystarczająco, ile mamy. Więc jedyne co, to musimy się trzymać, żeby nas nie załatwili. Ale widzę, że chyba już robimy ostatni cel. Tak, robimy już ostatni. No i w sumie nawet nam się odblokowało, tylko że my potrzebujemy mieć tych dwanaście.
Więc mamy wszystko. To, co jeszcze sobie zmienimy, to tylko damy sobie to i zanim to zrobimy, teraz sobie przypomniałem, musimy zrobić to, bo to jest też cel narodowy, który musimy zrobić, żeby tam wszystko się udało. Więc w ciągu tych dwudziestu dni oni nie mogą tylko upaść. No oczywiście przybyły czołgi komunistyczne. Wow. Nie sądzę, żebyście jakoś im bardzo pomogli. I tak, już zdobyliśmy wszystko. Więc w sumie możemy wracać do próby zdobycia tutaj ciężarówek, ale mało jest prawdopodobne. Możemy przyspieszyć w sumie tą wojnę. Aż tak bardzo nie chce mi się w niej walczyć. Okej. A i teraz mają stolicę w innym miejscu. Trochę źle, bo w sumie nie chciałem tego, ale pojedziemy. No i koniec. Wszystko zbypassowaliśmy. No i oczywiście teraz odpali nam się sekwencja wydarzeń. Eee, gdy tylko to zrobimy. W sumie nie musieliśmy czekać, mogliśmy, wiecie, bo tutaj przecież mamy tę decyzję. No niestety, ale nic teraz nie będziemy mogli zrobić, nic nie dostaniemy z tego, więc jeżeli nic nie dostaniemy, no to zakończmy już tą wojnę domową. E, w sumie wszystko mamy, mamy wszystko tak. Więc koniec wojny domowej. Ale co tutaj się stało? Supremacyści zdobyli władzę. O nie, supremacyści zdobyli władzę w naszym kraju. Nie, tylko nie to. Kto nas uratuje? I tutaj jak na białym koniu. Dobra, może najpierw sobie... E, dobra, w sumie nie musimy aż tak bardzo. I tutaj jak na białym e, e, koniu przybyli właśnie e, ci e, wojownicy Star Mountain. I w sumie po prostu ci te wszystkie kucyki. I że takie, że nie oddamy tutaj, że co to ma być? I że pójdziemy, że, że po prostu tutaj zdobędziemy władzę. I chyba nie poszło. <laughs> O, zapomniałem o jednej rzeczy. Bo tutaj mamy to wszystko, czyli że mamy e, tego ministra. Mamy ją jako przywódczynię. Zrobiliśmy to, więc to też jest dokończone. Ale e, ona też może być e, jako e, ktoś. Ten jest, czy jest kimś. Jest e, tutaj jedną z tych osób. Okej, ja tutaj e, Oszukam tylko na chwilę, yy, dlatego że żeby się ona tutaj dostała. Więc wystarczy, że dodamy ją. O, macie los, naprawdę przez to, że nie zauważyłem to, to naprawdę nie chciało się odpalić. Ale okej, mamy wszystko. Yy, teraz tylko musimy poczekać, jak się odpali event. I możemy już tutaj powiedzieć, czyli znowu, o nie! Nasz sojusznik przejął władzę, zamknął księcia i teraz on kontroluje. Kto nas uratuje? No kto? I tutaj przychodzą, że takie, że tak, przychodzimy na ratunek, ale od razu usuwamy monarchię. <laughs> Ale od, od, od razu e, przejmujemy totalną władzę. Ale od, od razu wynocha z naszego kraju wszyscy, którzy się <laughs> nie zgadzacie. Więc tak, teraz jesteśmy Sewerianan e, Chanat, <laughs> czyli po prostu przejęliśmy władzę. Tak, my przejęliśmy władzę. E, oczywiście tutaj <laughs> jest demokratyczne, ale no, mm, że tak powiem, no niestety nie dali nam być demokracją. Ale jak sami widzicie, mamy tutaj nowe drzewko, mamy je z pięknymi fokusami i w głównej mierze polega to na tym, że z tego co możemy zobaczyć, to my jesteśmy uciekinierami z Stalingradu. A jak wiecie, co robią zazwyczaj uciekinierzy? Zazwyczaj oni po prostu szykują po prostu kontratak. <laughs> Więc po pierwsze możemy zaatakować tych, możemy zaatakować our country, co a, to jest jakieś małe, małe państewko. Dobra, ale w takim razie mamy nowe drzewko i też e, dlatego chciałem to odpalić, dlatego że e, wydawało mi się, że to będzie o, o wiele śmieszniejsze, jeżeli coś takiego odpalimy. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj mamy tych wszystkich generałów, mamy tutaj gościa z ciężarówką, <laughs> znaczy się z wywrotką, znakomity, nie powiem, generał. No a w takim razie, no, że tak powiem, po tak intensywnym początku możemy jedynie teraz intensywnie czekać na kolejne rzeczy, ponieważ najpierw czekaliśmy coś tam robiąc, a teraz będziemy czekać na coś kolejnego. Yy, oczywiście tutaj yy, muszę tylko ogarnąć sobie te wszystkie rzeczy, yy, żeby się tutaj nie psuły. Też jedną z rzeczy, którą nie zrobiłem, to jest to, że nie ustawiłem sobie tutaj Mio, co mają porobić.
Dlatego, że uznałem, że no i tak w sumie w międzyczasie mógłbym to zrobić, więc nie jest jakiś aż taki większy, większy problem. No ale tak, część tutaj osób nam uciekła. Po pierwsze, no wygnaliśmy księcia. Teraz my jesteśmy tutaj władcą jedynym. Więc e, dobre stare dni. Tutaj mamy jakiś pamiętnik. Więc po prostu, no. A nie, to jest, są kiedyś. Tylko co tutaj będziemy robić? W ogóle za bardzo nie, nie wiem, kim ona jest. Tutaj przeczytam. Mm. Mm. Aha, w skrócie tutaj jakieś państwo istniało, które to się tak nazywało, tylko że totalnie nie wiem, jak po polsku to przetłumaczyć. No i, i teraz jesteśmy trochę taką królową bandytą, którą chyba jest najbardziej popularną postać, <laughs> najbardziej popularną e, postawą w tej grze. No i chcemy się zemścić. Więc tak. Więc doszło do przewrotu. W jaki klanie? I teraz kucyki rządzą e, jakami. <laughs> Wydaje mi się, że tutaj jest jaki klan i ciągle tutaj jaki w ogóle. Dobra, więc mamy tutaj dużo eventów. E, to co... Aha, okej. Więc to, co obie- ob- obiecaliśmy, to wypełnimy. Tylko wiecie co, najpierw może zajmijmy się tutaj sprawami gospodarczymi. No wiecie, no gospodarka najważniejsza. A w międzyczasie sobie tutaj powyłączamy tych. No i tutaj możemy sobie pododawać te wszystkie ważniejsze rzeczy do tych dywizji, ponieważ one teraz na pewno będą potrzebowały naprawy. No, mamy mnóstwo rodzajów dywizji. O, masz los, naprawdę mamy mnóstwo. Okej. Zamieńcie to. Na szczęście mamy <laughs> wystarczająco manpowera, chyba nam wyzeruje totalnie to. Okej. Produkujcie jedną dywizję. W ogóle nie ustawiałem tego, więc słabo. Mhm.
Dobra, produkujcie tą jedną dywizję. A my teraz zajmiemy się gospodarką. Co, co nam daje, który to jest bonus? Operation Paperclip bonus. Jest to, dobra, może wykorzystajmy na coś, na czymś takim. Mm, dobra, też możemy to wykorzystać. Więc, no, to są krótkie fokusy, ale nadal musimy je wykonać. Drzewko jest takie, że w sumie, a nie, musimy jedno z tych dwóch wybrać. Ciekawe, czy się blokują. Mm, Okej. W takim razie robimy wielką reformę. Normalnie jak mało w Chinach. Ciekawe, czy... czy ciekawe, czy tak myśleli twórcy. Znaczy zazwyczaj, szczerze, że tak powiem, od mojego punktu widzenia, kiedy robię jakiś lore, no, nie jestem tym najlepszy, od razu mówię, do takiego nowego państwa, które nic nie ma, że jest pustą kartką, to zawsze idę tak trochę patrząc, jak to wyglądało historycznie w, no, w rzeczywistości, co się wtedy działo i w ogóle jak to się ludzie zachowywali. E, więc wtedy po prostu robię coś takiego, że no okej, okay, no mamy jakieś niepełnosprawne państwo, no to co, co zaczynamy? No zaczynamy dosłownie od e, alfabetyzacji e, państwa. No, no tak to wy- <laughs> wygląda, e, że tak powiem, e, tworząc taki lore. No naprawdę to jest taki trochę e, niezapisana książka, w której można dużo, dużo rzeczy porobić. Postacie to zawsze to są takie, e, na przykład to dostajemy takiego przywódcę i takie, o, przywódca, dobra, tutaj mamy fajny portret, no to z niego zrobimy generała. <laughs> Tak. <laughs> Tak, jest, fajnie wygląda, więc generał. No ale to, to zazwyczaj, zazwyczaj tak wygląda. Więc to nie jest jakiś, o, wielka magia. No każdy może sobie coś takiego zrobić. Najważniejsze jest to, żeby dużo czytać, dużo czytać takich rzeczy, albo też tak jak ja robię, czyli dużo czytać o historii w ogóle. Bo to wtedy coś takiego bardzo pomaga, jeżeli chodzi o ogarnięcie, jak to wygląda. Ok, więc tak, możemy sobie to pozmieniać. Czy możemy to pozmieniać? Nie, nie możemy tego pozmieniać. Szczerze, jednym z zalet tego nieregularnych jest to, Że oni są tańsi, ale nie wydaje mi się, żeby to była aż tak potrzebne nam tani. Okej, kogo możemy tutaj jeszcze? A, tego gościa. No i tutaj widzę, że niektórzy się rewoltują przeciwko nam, ale... O, chciałem powiedzieć, ale szybko to się zmieni i takie... A, właśnie w tym samym momencie e, chyba dostaliśmy kora na ten region, więc znakomicie. To, co też polecam, jeżeli, bo wiem, że tam ludzie lubią słuchać i może też modują. E, jeżeli macie wydarzenia, coś takiego, to wiem, że fajnie jest dostawać bonusy jako prezent, że to jest taki, że o, że o, fajny bonus, ale jeżeli naprawdę chcecie pomóc graczom, to jest taka komenda, bo zazwyczaj to jest tylko jedna opcja. A nawet jeśli nie, no to w sumie można ustawić. Komenda, która dosłownie pokazuje, co macie w, tych, w tym evencie. Tam sobie możecie poszukać w nowszym kodzie. O, ja nie wiem, na przykład w Danii. Okej, więc możemy się zająć problemami. A tutaj coś też idzie. Ale wydaje mi się, że my mamy w sumie. Chyba że nam odłączyliście? Nie mamy? Nie mamy tutaj. Tylko w niektórych regionach jeszcze. Tak naprawdę te regiony, które zdobyliśmy, to... O, to skorowaliśmy, okej. No to tak naprawdę mało co nam zostanie, musimy się aż tak bardzo martwić. Yy, jedyne co, to bym zmienił sobie dywizję, bo zgaduję, że jakaś kompania, ale kompletnie droga? Wow. Tania. Ale kur... Co to jest? Co to za dywizja? A nie. Chyba specjalnie taka droga, żeby e, A I nie spawnowało. Dobra, wydaje mi się, że sobie trochę Mountaineersów podbijemy z tego względu, że potrzebujemy dywizji specjalnych. A to jest, są y, te dywizje, które na pewno się przydadzą. Dobra, tutaj już więcej nie będziemy mogli zrobić. Jak to wygląda? Mamy jakieś Mountaineersów? Mamy tych. Y, to są ci, którzy... Tak, to są ci. Mają jaka. Okej, co tutaj mamy? Tutaj możemy sobie zwiększyć. Mm, realnie nie znam chyba żadnego bonusu, który wychodzi z tego. Chyba że coś w tym modzie zmienili. Tutaj przynajmniej jakieś bonusy do tego, ale to jest tak naprawdę do wojny. Jest przydatna stabilność, no na pięćdziesięciu procentach to nie jest jakiś wielki problem. Jakenova and Star Mountain. E, czyli możemy zmienić stolicę West Rose Forest. E, Okej. Chyba w głównej mierze polega na tym, że z kimś się dogadamy, ale zmienimy sobie stolicę. O, West Road Forest. Tutaj. Czyli dosłownie zmienimy znikąd do nikąd. Uwielbiam takie zmiany. Okej, widzę, że już nie mamy changelingów, bo yy, się chyba już zastanowili, że to nie jest dobry pomysł. Ale możemy teraz w sumie tych supremacystów dodawać, o na przykład tego gościa, albo jeżeli tak mamy ją. Myślałem, że pójdziemy demokracją, ale <laughs> wiecie, no, to też może być. Od razu mówię, to nie jest całe drzewko, bo wiem, że to tylko nam pokazuje na razie pierwsze, a później nam coś da. Więc o tak, godzimy się z babką, która jest Jagerem i w sumie nie ma zbytnio czegokolwiek. Okej, poćwiczcie, bo widzę, że włączyłem tutaj yy, ćwiczenia. Czyli dostaliśmy Jägera. Już dawajcie fabryki, to akurat chcemy bardzo chętnie. No, mamy trzy fabryczki, mamy ledwo co. No, stare karabiny zawsze chętnie wykorzystamy. Co bym jeszcze poprodukował sobie, to jeszcze pociągi. Mamy trochę expa, więc dodajmy sobie tych pociągów, tych różnych rzeczy producentów, bo to zawsze wtedy yy, trochę pomaga, ale akurat widzę, że tutaj żadnych producent nie ma bonusów, zapewne oprócz yy, w sumie artylerię dałem, że ma, miały mieć bonus, ale co to jest za bonus? To jest produkcja, no to, to jest rzecz, znaczy jest bonusem. Okej. Dziękujemy za kolejne dywizje, bardzo chętnie przyjmiemy. Jak wygląda ta osoba nowa? Yy, jako nowa. A ta! Okej. Coś... Yy, z jednej strony to było takie... Mm, coś kojarzę, z drugiej strony... Nie, w ogóle nie kojarzę. Teraz widzę, że to ona. Yy, więc bardzo fajnie, że wróciłaś. To na pewno nam się przyda. Tutaj widzę, że narzekają. Możemy to zrobić. <laughs> Tak. Yy, szamani tutaj <laughs> pójdą pod sąd. Yy, możemy to zrobić, co nie jest. Dobra, w takim razie wprowadzamy autokrację i będziemy musieli się yy, spełnić to, co obiecaliśmy. Czyli wyzwolimy jakieś tereny.
Z tego co wygląda. Ingville. Yy. A nie, Ingville zostanie usunięty. Jakim jest Ingville? A ten! O nie, on jest dobry. Dobra, ale jeżeli musimy go usunąć, to możemy go usunąć. Kurde, teraz z decyzją. Teraz usuwamy te wszystkie minusy, ok. Więc możemy się pogodzić z lojalistami. Zgaduję, że w głównej mierze po prostu dostaniemy jakichś generałów, więc bardzo chętnie. Bo nie wiem, co innego to może być. Ale, że tak powiem, jest to ugodowy. Możemy pójść na jakąś ugodę. Okej, tutaj się walczą. A my... My jesteśmy jakami, a <laughs> nic innego. Dobra, mamy małą... E, właśnie małe ubóstwo. Mhm. Mm. Okej, czyli powoli się pozbywamy niewygodnych ludzi. To tak naprawdę nie ma znaczenia, z tego względu, że mamy Elite Conferences. Ale pytanie jest, czy nie ma tu jakiegoś gościa, który ma naprawdę super, super go rzeczy. No ci mają. Szerzej ją wezmę. To jest, to jest możliwe, że jak. Ale trudno powiedzieć. Okej. Mm, co tutaj jest? Every general will gain... O kurde, to jest dobre. Bym chętnie sobie coś porobił, ale Panzer Leader i Motorized Leader może obecnie nie jest jakiś aż taki dobry. To na później. Dobra, na razie zrobimy sobie to i pójdziemy w to, co tam trochę gospodarczych rzeczy. I sobie zobaczymy, co to nam da. Okej, tutaj dwieście. Więc trochę poczekamy. Możemy sobie trochę pokopać. Zawsze chętnie. Cztery fabryki mamy. Nadal spłacamy tamtych? Nie, już nie spłacamy, to dobrze. Ważne, żebyśmy nie spłacali tamtych. Okej, wybraliśmy randomową, randomowe miejsce i nam się coś pokazało. Naprawdę ktoś napisał historię losowego miejsca na mapie. <laughs> Czasami to jest takie, jak bardzo człowiek musiał się <laughs> nudzić, żeby to napisać. Okej, widzę, że tutaj z ciągle ćwiczymy, co z jednej strony się mi podoba, z drugiej strony nie jest potrzebne. Dobra, i już sobie weźmiemy. To minus dwadzieścia procent. No dała nam jedną fabrykę, ale to jest minus dwadzieścia procent.
Jakby to się nie, nie obchodzi dookoła. Dobra, co tutaj z tego co pamiętam to jest najlepsze, dlatego że yy, może być przydatne do gospodarki. Okej. Dobra, tutaj nie jest jakieś takie ważne. Okej, tutaj tu mamy bonus do tego. Tutaj powoli to zmieniamy, tylko że wydaje mi się, że yy, my co, co chwilę to robimy i chyba nie ma znaczenia. Czy to jest? Nie, to jest develop. Czyli to. Czyli w skrócie będziemy jednym z najbardziej rozwiniętych krajów. Co jest najśmieszniejsze w tym, że większość krajów, która jest na pewno bardziej rozwinięta od nas, czegoś takiego nie potrafi mieć. Okej, fabrykę możemy zrobić. Tutaj mamy. Tutaj ma po prostu mamy te wszystkie dodatkowe rzeczy. Hmm. Więcej już nie będziemy produkować, więc możemy tylko to dać. Okej. I co wy na to? O nie, komuniści nas... Komuniści tutaj nam zwiększają. Gdzieś tutaj mamy miejsce. Możemy to zrobić. A, to musimy mieć. Okej, czyli to tak wygląda. Szukałem tego, ale nie mogłem znaleźć. Eee, no, powoli się tym zajmujemy. Okej. I co tutaj jest? Eee... Szczerze już te ostatnie to są tylko takie, co zwiększają nam compliance, więc możemy sobie przejrzeć pod dookoła. Oni, oni mają fabrykę nuklearną, więc trzeba będzie uważać. Okej, pozbądźmy się komunistów. No, zobaczcie, jak dużo tego nam nazbierało. Jesteś antykomunistką? Jak możesz nie być antykomunistką? Co to ma być? Nie jesteś prawdziwą antykomunistką. Dobra, dajmy sobie i dajmy sobie w takim razie ciebie, bo ty do nas przyszłaś na kolanach. Chyba nie, po prostu my się dogadaliśmy. Tak bardzo nie musiałaś się dogadywać z nami. No i co zrobimy? Mm. A. Okej, czyli w skrócie dostaliśmy nowych. Yy.
To jest dobry do wojska. To jest do woj- dobry do tego. Tutaj też się nam zmieniło. Hmm. Tak naprawdę to jest lepszy i tańszy chyba też. Dobra. E, więc tutaj dokończmy. Hmm, pytanie jest, ile to wszystko zajmie. Dobra, to będzie już ostatni cel narodowy, po czym tam hmm, zrobimy. Teraz będę już chciał powymieniać tych wszystkich gości, hmm, żebyśmy podostawali te bonusy. No tutaj ćwiczą sobie, to jest ważne, żebyście ćwiczyli, bo nie jesteście zbyt dobrymi dywizjami. Sorry, musiałem to powiedzieć. To jest za zero? Wow. Darmowy? Okej, dodajemy sobie tutaj, dodajemy sobie artylerię. Zobaczmy, ile wtedy będzie nas kosztowało to wszystko. O, sporo. Okej, every general will be... O kurde, nie no. E, nie powiem. Właśnie nabijacie na naszych generałach naprawdę, ale to naprawdę dobre traity. No, większość z nich coraz, coraz lepsza jest. Tego nie było tutaj napisanego. Dlatego też, wiecie, no podoba mi się to. To jest takie, o, niespodzianka. Ale z drugiej strony um, mogliście może trochę nas poinformować wcześniej. Okej. W takim razie tutaj wprowadzimy harmonię międzygatunkową. E, I w sumie możemy też to porobić, bo, bo chcę. <laughs> A w międzyczasie yy, zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy porobić. Yy, chcę być na bieżąco z gospodarką, oczywiście nigdy nie dogonimy Staliongrad. Yy, są przyczyny, dlaczego nie dogonimy. Jesteśmy za dupiem. Ale to wszystko, więc jeżeli się wam spodobało, yy, no trochę takie mm, początek taki, a powinno zadziałać, ale nie zadziałało. No większość w, w takich modach to trzeba po prostu patrzeć sobie do kodu, a tam jest kilka linijek i czasami się po prostu człowiekowi nachodzą na, na siebie. Dobra, ale to wszystko, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Byłem trehol, no to cześć!